Sing me a song of a lass that is gone. Say, could that lass be I?
Cześć Wam kochani, z tej strony tarocistka Agafii. Ja nazywam się Antonina, a w świecie tarota jestem tarocistką Agafii. Nagrywam tutaj taki krótki filmik, żeby Wam troszkę opowiedzieć o sobie i ogólnie o kanale na YouTube, na Facebooku i na TikToku. Więc tak, zajmuję się kartami tarota od około 5 lat, także to jest ogólnie, dobrze wiecie, że tarot jest moją pasją, moim zainteresowaniem i naprawdę chciałabym kiedyś w tym zawodowo pracować. Prowadzę kanał na YouTube, Tarocistka Agafii. Na YouTube możecie znaleźć wszelakiego rodzaju filmy, horoskopy tygodniowe, horoskopy miesięczne, karty dnia, wybierz karty, tego typu rzeczy znajdziecie na moim YouTube. Jeśli chodzi o TikToka, również prowadzę TikToka tutaj i dziennie na TikToku wstawiam Wam karty dnia, także również polecam tutaj wejść na TikToka, sobie zobaczyć, jaki będziecie mieli dzisiejszy dzień, ale również rady też tutaj na TikToku Wam różnego rodzaju daję. I również polecam, kochani, żebyście weszli na moją stronę na Facebooku, Tarocistka Agafii. Tam również robię różnego rodzaju, dodaję posty związane z kartami tarota, więc też bardzo ciekawy temat. Także zapraszam Was, kochani, tutaj na YouTube, na TikToka i na Facebooka. Myślę, że kanał Wam się spodoba. Jeśli będziecie mieli ochotę, to zapraszam do lajkowania, do subskrybowania. Także, kochani, bardzo Wam dziękuję. Pozdrawiam Was serdecznie, tarocistka Agafii. Buziaczki.